Johann Wolfgang von Goethe. Jakże trudno na tym świecie człowiekowi zrozumieć drugiego człowieka. Odczuwamy bardzo często swe braki, a to, czego nam brak, posiada często, jak nam się wydaje, ktoś drugi. To, co ja wiem, może każdy wiedzieć. Moje serce mam ja tylko. Na myśl o Niemcach często ogarnia mnie wielki smutek. Jacyż potrafią być wspaniali jako jednostki, a zarazem jacy godni pogardy jako naród. Błądzi człowiek, póki dąży. Gdy otworzysz oczy, wydaje ci się, że widzisz. Najbardziej oryginalni autorzy najnowszych czasów są nimi nie dlatego, że tworzą coś nowego, lecz jedynie dlatego, że potrafią mówić pewne rzeczy w taki sposób, jakby uprzednio nigdy ich nie powiedziano. Gdzie światło jest najjaśniejsze, cień jest najciemniejszy. Ponieważ ludzie nie są w stanie zająć się rzeczami koniecznymi, przeto starają się zdobyć rzeczy niepotrzebne. Nie bierzcie tego za złe. Właśnie to, z czym nikt się nie zgadza i czego nikt nie chce słuchać, trzeba tym częściej powtarzać. Ignoranci stawiają pytania, na które ludzie świadomi rzeczy dali odpowiedź już przed tysiącem lat. Gdzie znika zainteresowanie, tam znika i pamięć. Posiadam tyle, a wszystko pochłania uczucie dla niej. Posiadam tyle, a bez niej wszystko mi jest niczym. Biorąc pod uwagę wszystkie akty tworzenia, odkrywa się jedną elementarną prawdę. Gdy się czemuś prawdziwie poświęcamy, wspiera nas opatrzność. Kościół chce rządzić, a do tego potrzeba mu ograniczonych w swym myśleniu mas, które będą się korzyć i pozwolą nad sobą panować.
Ludzie są szczęśliwi, zanim dojdą do rozumu i kiedy go znów stracą. Nauka Chrystusa nigdzie nie była bardziej tłumiona niż w chrześcijańskim kościele. Nie jestem zbudowany ani teatrem, ani obrzędami kościelnymi. Komedianci zadają sobie wiele trudu, żeby wywołać uciechę, kler zaś czyni to, by nakłonić do religijnego skupienia. Papież jest najlepszym komediantem w Rzymie. Artysto, twórz, nie gadaj. Autorytety są główną przyczyną tego, że ludzkość stoi w miejscu. Barwa jest cierpieniem światła. To, co sami odkrywamy, czynimy z miłością. To, czego się nauczyliśmy, z pewnością. Nikt nie jest tak bardzo zniewolony, jak ktoś, kto czuje się wolnym, podczas gdy w rzeczywistości nim nie jest. Błędy człowieka czynią go sympatycznym. Rzeczy dawno odkryte ponownie tracimy. Ileż trudu poświęcił Tycho, by stwierdzić, że komety są ciałami niebieskimi, które regularnie do nas powracają, a Seneka już dawno o tym wiedział. Człowiek bez wiary jest tylko pół człowiekiem. Nie ma nic bardziej obrzydliwego niż większość, albowiem składa się ona z nielicznych dynamicznych pionierów, z filutów, którzy się przystosowują, ze słabeuszy, którzy godzą się na wszystko i z masy gorliwych naśladowców, którzy sami nie wiedzą, czego chcą. Najbliższy doskonałości jest ten, kto roztropnie uznaje własne ograniczenia. Poznawalibyśmy się nawzajem lepiej, gdybyśmy nie chcieli zawsze stawiać się na równi z innymi. Młynarz sądzi, że pszenica rośnie tylko po to, by mógł pracować jego młyn.
Szczodrość zdobywa człowiekowi wszelkie łaski, szczególnie jeśli towarzyszy jej pokora. Błąd łatwiej dostrzec niż prawdę, bo błąd leży na wierzchu, a prawda w głębi. Powiedz mi, z kim przestajesz, a powiem ci, kim jesteś. Jeśli wiem, czym się zajmujesz, to wiem, co z ciebie będzie. Są ludzie, którzy kochają to, co do nich podobne i tego szukają. I są tacy, którzy kochają swoje przeciwieństwo i do niego lgną. Charakter człowieka najlepiej określa się przez to, co uznaje on za śmieszne. Wysokie wymagania, nawet niespełnione, już same w sobie są bardziej godne szacunku niż niskie wymaganie spełnione bez reszty. Zaczynaj wszystko, co możesz zrobić lub o czym marzysz. Zuchwałość mieści w sobie geniusz, siłę i czary. Nie zwlekaj. Kto chce bronić fałszu, ten ma wszelkie powody, żeby występować po cichu i popisywać się dobrymi manierami. Kto zaś czuje, że słuszność jest po jego stronie, ten musi występować z całą mocą. Grzeczna prawda nic nie znaczy. Dlatego też powiedziano bardzo słusznie, kto chce oszukać ludzi, ten przede wszystkim musi absurd uczynić prawdopodobnym. Myślenie jest ważniejsze niż wiedza, ale nie ważniejsze niż obserwacja. Ciągle mamy nadzieję i we wszystkich sprawach lepiej mieć nadzieję, niż ją stracić. Kto wiele przebywa z dziećmi, odkryje, że żaden nasz czyn nie pozostaje u nich bez oddźwięku. Kto źle zapnie pierwszy guzik, ten nie zapnie się jak należy. Cud jest najukochańszym dzieckiem wiary. Kto nie ma zbyt wielkiego mniemania o sobie, reprezentuje o wiele więcej niż sądzi. Głęboki upadek prowadzi często do wielkiego szczęścia.
Należy każdego dnia posłuchać krótkiej pieśni, przeczytać dobry wiersz, zobaczyć wspaniały obraz i, jeśli byłoby to możliwe, wypowiedzieć kilka rozsądnych słów. I najmniejszy włos rzuca swój cień. Chwalący stawia się na równi z chwalonym. Kiedy błądzę, każdy może to zauważyć. Kiedy kłamię, nie każdy. Właściwie wiemy coś tylko wtedy, kiedy wiemy niewiele. Wraz z wiedzą rośnie zwątpienie. Miłość, co daje siłę wszystko znieść, za wszystko też może wystarczyć. Istnieją dwie pokojowe formy przemocy: prawo i przyzwoitość. Jeśli miłość jest wadą, szybko z niej wyrastasz. Kiedy ludzie stają się naprawdę źli, jedynym uczuciem, jakie im pozostaje, jest radość z cudzej krzywdy. Różne sentencje starożytnych, które często zwykliśmy powtarzać, miały zupełnie inne znaczenie niż to, jakie chciano by im nadać w późniejszych czasach. Kolekcjonerzy to ludzie szczęśliwi. Błąd raz po raz powtarza się w czynach, dlatego prawdę trzeba wytrwale powtarzać w słowach. Wszystko jest prostsze niż potrafimy sobie wyobrazić, a zarazem bardziej skomplikowane niż jesteśmy w stanie zrozumieć. Komu trzy tysiące lat nie mówią nic, niech w ciemności niewiedzy żyje z dnia na dzień. Prawda jest pochodnią olbrzymią, dlatego właśnie usiłujemy wszyscy zbliżyć się do niej tylko na chwilę w obawie, by nie spłonąć. Miłość to sprawa idealna, małżeństwo realna. Połączenie rzeczy realnej z idealną nigdy nie uchodzi bezkarnie.
Trzeba kochać, trzeba nienawidzić, trzeba walczyć, trzeba umieć silnie przeżywać. To może uczynić życie gorzkim, ale bez tego życie nic nie jest warte. Wiele tracimy wskutek tego, że przedwcześnie uznajemy coś za stracone. Łatwo się nauczyć panowania, trudniej rządzenia. Miej nawet mały rozum, ale swój. Człowiek znajduje się wśród skutków i nie może się powstrzymać, by nie pytać o przyczyny. Jako istota wygodna chwyta najbliższe z nich, uważając je za najlepsze i tym się zadowala. W szczególności dotyczy to umysłów pospolitych. Popełniamy wielki błąd, sądząc, że skutek i przyczyna zawsze znajdują się blisko siebie, jak strzała i cięciwa, która wyrzuca ją z wielką siłą. Ale nie możemy uniknąć tego błędu, ponieważ o przyczynie i skutku zawsze myślimy jednocześnie, a więc łączymy je w duchu. Aby pojąć, że niebo wszędzie jest niebieskie, nie trzeba zwiedzić całego świata. Miłość to uparte dziecię. Nigdy się mocniej nie uczepi szaty nadziei, jak wówczas, gdy ta bliska jest zniknięcia. Musisz wygrać i panować, albo przegrać, w nędzy żyć, cierpieć albo triumfować, młotem lub kowadłem być. Pragnienie, by to, co proste, wyjaśnić za pomocą tego, co złożone, a to, co łatwe, za pomocą tego, co trudne, jest złem, które spotykamy w całej nauce. Złem, które wprawdzie ludzie rozumni widzą, ale do którego nie wszyscy się przyznają. Różnica niezauważalna dla rozsądku nie jest żadną różnicą. Człowiek myślący ma tę osobliwą cechę, że tam, gdzie tkwi nierozwiązany problem, chętnie wprowadza jakiś twór swojej fantazji i nie może się go pozbyć nawet wtedy, kiedy problem ten jest już rozwiązany, a prawda wyszła na jaw.
Błąd ma się tak do prawdy, jak sen do czuwania. Zauważyłem, że przestając błądzić, budzimy się jakby z uśpienia i rzeźcy zwracamy się do prawdy. Rozum zwraca się ku temu, co się staje, rozsądek zaś ku temu, co się stało. Tamten troszczy się o cel, ten nie pyta o przyczynę. Rozum cieszy się rozwojem, rozsądek zaś chce wszystko zachować, by mogło mu przynieść pożytek. Nie ma większego skarbu nad wartość dnia. Być zmuszonym do uwielbiania absurdu to najsmutniejszy stan, do jakiego może być doprowadzony człowiek świadomy swego rozumu. Nie ma nic straszniejszego niż czynna ignorancja. Nie trzeba pisać wierszy ani sztuk teatralnych, żeby być twórcą. Istnieje również twórczość czynów, która niejednokrotnie stoi znacznie wyżej. Po sposobie, w jaki spełniasz swój obowiązek, poznasz wartość swoją. By pojąć prawdę, potrzebujemy wyższego organu niż ten, który wystarczy nam, by bronić błędu. Nie zawsze się traci, kiedy się zostaje pozbawionym czegoś. Nikt nie jest panem ludzi naprawdę twórczych. Należy ich zostawić samych sobie. Potykając się, można zajść daleko. Nie wolno tylko upaść i nie podnieść się. Póki nie umierasz i nie stajesz się na nowo, jesteś tylko smutnym gościem na tej tajemniczej ziemi. Kto nie jest w stanie kochać i twierdzi, że nigdy się nie myli, ten pozwolił się już pogrzebać. Prawdziwa miłość jednaką zostanie, czy jej na to pozwolisz, czy wszystkiego zabronisz. Starość nie czyni nas zdziecinniałymi, jak ludzie twierdzą, lecz odkrywa w nas ciągle jeszcze prawdziwe dzieci.
Jakiś fenomen, jakiś eksperyment nie może niczego dowodzić. Jest on bowiem ogniwem wielkiego łańcucha, który ma znaczenie dopiero w związku z innymi. Gdyby ktoś chciał ukryć sznur pereł i pokazywać pojedynczo tylko najpiękniejsze z nich, pragnąc, byśmy mu uwierzyli, że wszystkie są równie piękne, to z trudem znalazłby kogoś, kto wdałby się z nim w handel. To, co prawdziwe, przypomina Boga. Nie objawia się bezpośrednio i musimy to odgadnąć z jego przejawów. W dziełach ludzi, podobnie jak w dziełach natury, tym, co właściwie przede wszystkim godne jest uwagi, są ich cele. Pospólstwo przy każdym nowym, znaczącym zjawisku pyta, jakąż przynosi ono korzyść. I czyni tak nie bez pewnej racji, albowiem jedynie korzyść poucza je o wartości jakiejś rzeczy. Kto przyzwyczaił się do fałszywego wyobrażenia, ten każdy błąd powita z radością. Świadomość, że gdzieś jest ktoś, kto mimo dzielącej odległości lub niewyrażonych myśli wyczuwa twą obecność, przemienia tę ziemię w raj. Talent kształci się w ciszy, a charakter w wirze świata. Wszechpotężna jest miłość, która wszystko tworzy, wszystko ochrania. Wszystko, co wyzwala naszego ducha, nie ucząc nas panowania nad sobą, prowadzi do zguby. Tylko ten, kto jest najwrażliwszy, może się stać najzimniejszym i najtwardszym. Musi się bowiem zamknąć w hartowanym pancerzu, aby się zabezpieczyć przed szorstkimi potrąceniami. I jakże mu często ciąży ten pancerz. Własna wola czyni człowieka wielkim lub małym. Właśnie to, z czym człowiek się nie zgadza i czego nikt nie chce słuchać, trzeba tym częściej powtarzać. Los spełnia nasze życzenia, ale na swój sposób, żeby móc nam dać coś ponad życzenie.
Miłość często to wzmacnia, co zdawałoby się, że ją powinno ugasić. Kaprysy i przeciwności, oddalenie i zazdrość. Wobec wielkich zalet drugiego człowieka nie ma innego ratunku, jak tylko miłość. Zmysły mają zbyt krótkie skrzydła w stosunku do nieśmiertelnego lotu ducha. Powiem ci na ucho, że jeszcze w późnym wieku spotkało mnie to szczęście, iż jawią mi się takie myśli, dla których kontynuacji i realizacji warto by żyć raz jeszcze. Prawdą nazywam to, co wiem o swoim stosunku do siebie i do świata zewnętrznego. Tak więc każdy może mieć swą własną prawdę, a przecież jest to prawda jedna i ta sama. Czy wie wróbel, co czuje bocian? Człowiek nigdy nie pojmuje, jak bardzo jest antropomorficzny. Przeciwnicy sądzą, że zbijają nasze twierdzenia, jeśli powtarzają swoje poglądy, nie zważając na nasze. Ludzie, którzy przeczą innym i kłócą się z nimi, powinni by niekiedy uzmysłowić sobie, że nie każdy język jest zrozumiały dla wszystkich. Każdy słyszy przecież tylko to, co rozumie. Kto chce się sprzeczać, musi uważać, by przy tej sposobności nie powiedzieć rzeczy, o które nikt się z nimi nie posprzecza. Rozsądek i nierozsądek muszą znosić te same sprzeczności. Nie możemy się pozbyć tego, co do nas należy, nawet jeśli to odrzucamy. Kto ma przed oczami jakieś zjawisko, ten często myślą wychodzi poza nie. Temu zaś, kto tylko o nim słyszy, w ogóle nic na myśl nie przychodzi. Hipotezy są rusztowaniami, które wznosi się wokół budynku i które się usuwa, kiedy skończyło się budowę. Dla robotnika są one nieodzowne, ale nie powinien on rusztowań mylić z budynkiem.
Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał. Korzystaj z mocy słów. Zmieniaj swoje życie. Który cytat podobał Ci się najbardziej? Napisz w komentarzu. Wybór należy do Ciebie. Kogo wybierzesz teraz? Friedrich Nietzsche czy Szekspir?